Jestem na ulicy Lotnisko, na najbliższym skrzyżowaniu będę skręcał w lewo w kierunku centrum handlowego Trzy Stawy. Do tego wykorzystuję oczywiście lewy pas, pas przeznaczony do jazdy w lewo, do jazdy w kierunku właśnie centrum handlowego. No i tutaj mamy ograniczenie wysokości. Pojazdem wyższym niż dwa metry tutaj po prostu nie wjedziemy i pojazdem o większej masie niż trzy i pół rzeczywistej masy całkowitej również nie wjedziemy. Na rondzie tutaj zawrócę. Tutaj mamy oczywiście wjazd do podziemnych parkingów na centrum handlowym Trzy Stawy. Pasy ruchu na rondzie niewyznaczone. Tych pasów przyjmujemy, że są tutaj dwa. I po zjeździe z ronda pojedziemy w lewo. Znowu stop. Nie ma pieszych, więc dojeżdżamy do linii. Co ciekawe, stoimy tutaj na przejściu dla pieszych. Wolna droga z prawej, lewej strony. Wyjeżdżam ponownie, upewniam się, że nie ma pieszych. Tyle.